Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. To był świetny pomysł, żeby w środę robić na zmianę, co? Trochę Lamborghini, trochę Astona, bo dużo się dzieje zarówno w jednym, jak i w drugim. Chodźcie, bo my mamy nową paczkę i nową dostawę części do Astona. I zresztą z tego, co widziałem po zdjęciach, już chłopaki mi wysyłali, to tam też naprawdę bardzo dużo się zadziało. Zadzieje się też całkiem dużo, jak będziecie korzystali również oczywiście z ubezpieczenia Mubi, czyli jakby z porównywarki Mubi i z tego linku, który tam wróci do Was, czyli paczkę 50, która wraca na Wasze konto, ale to już doskonale wszystko, o to wszystko wiecie. A ja idę do Astona. A wiecie, że tam nawet 2000 można zarobić, bo wy też dostajecie taki link. I z tego linku każdy, kto wykorzysta wasz link, to po 50 zł od każdej osoby do maksymalnie 2000 zł. A jeszcze 150, czyli 250. Całkiem nieźle to wychodzi. A nie mówiłem? Ty, no ale dobrze to wygląda! Ja cię! Jest w ogóle... <laughs> Słychać coś było? Słychać coś było, czy nie było słychać? Powiedziałem, to tak w skrócie, bo jeżeli nie było słychać, to tam to wytniemy. Powiedziałem, że jak tak dalej pójdzie, to chłopaki w przyszłym tygodniu go będą lakierować. To w ogóle jest jakiś kosmos tempo. Inna sprawa, że tu wymienia się części, a nie odbudowuje, więc jest zupełnie inne założenie. Chociaż odbudowany był tutaj na przykład ten narożnik. I będzie widać tu, po tej stronie. Pokaż. Ale petarda, ale te drzwi, które były nowe, z nimi kompletnie nic się nie dzieje. Błotnik, który jest wyprowadzony. No i co z tym progiem? Kiedy go w podkład?
Dzisiaj.
Dzisiaj? No co ty? A pasowałeś go już do...
Tak, było pasowane wcześniej wszystko, teraz tak.
I co, trzyma linię?
Teraz wszystko po prostu wyszukujemy do lakieru, malujemy, składamy.
<laughs> Jakie to proste, wow! <laughs> Dobra, to teraz zobaczcie najfajniejszą rzecz. Bo jednym z takich największych problemów, które było i jakby takich moich największych wątpliwości, było tu uszkodzenie tego elementu. Jest to element, który jest osłonowy, bo element konstrukcyjny jest pod spodem, ale tu było wszystko z żywicy wypełnione taką specjalną pianką i to faktycznie było uszkodzone. Zresztą, Robert, znajdziesz materiał w materiale, jak to wyglądało wcześniej? To teraz zobaczcie, jak to wyglądało wcześniej.
No i były dostępne całe elementy takie duże, że można było wymienić, ale tutaj go trzeba byłoby naprawdę dosyć mocno prać. Marcin powiedział, że jakby faktycznie zrobi to w krótki sposób i po prostu naprawi tą część i patrzcie, jak to wygląda. Ty, no brawo. No naprawdę.
Fajnie, co?
No w ogóle szacun.
Jak nowy.
Nie no, <laughs> nie, ale wow.
Tak jak miało być. Czegoż innego by tutaj się spodziewać.
Ale faktycznie ty miałeś rację, że to było szybciej niż gdybyśmy wymieniali ten cały element.
Zdecydowanie tak. Poza tym wiesz co, my mamy fachowca, który odtwarza nam zawsze karbony, żywice i tak dalej. Chłopak, zobacz, no zresztą widać, no co tutaj dużo opowiadać.
No widziałem, no widziałem w ogóle.
Sprawy ciężkie.
Ale poczekaj, bo z tyłu za tobą stoi maska od STO, więc wiesz,
A to też robił Piotruś tą maskę.
Ty, ale kto już STO naprawia?
Nie mogę powiedzieć, mogę powiedzieć tylko tyle, że ta maska jest dwukrotnie, nawet więcej niż dwukrotnie droższa niż twój zakupiony Aston Martin.
No wiem, ja całkiem niedawno byłem na premierze tego samochodu i gdzie lataliśmy nim po torze STO i jakby znam samochód, znam cenę, maska podejrzewam, ile z 200?
Idealnie.
Tak?
Tak, 200 tysięcy złotych brutto.
To brutto, to okazja życia.
Okazja życia, tak.
Ty, to jak obraz się ogląda, rozumiem, tak, albo rzeźbę 200 tysięcy.
Ale maska... No, fajnie by było, gdybyśmy mogli sobie ją pomalować, powiesić na ścianie i zostawić. No, fajny element. Fajny byłby taki element.
Nie no, w STO, wiesz, cała zabawa polegała na tym, że to jest jeden element, nie? Jakby, że to całość była zdejmowana, więc...
To jest jeden element, ale musieliśmy spędzić, Piotrek przy nim spędził chyba kilka dni? Kilka dni z racji tego, że wiesz co, te wszystkie tutaj żywice, ten karbon, to było tak odlane, że tutaj to mógłbyś sobie przeciąć palec. Na wszystkich tych łączeniach, kancikach to było tak niedorobione.
No dobra, a powiedzcie, a właśnie, a powiedzcie mi, czy to się poprawiło, czy nie? Bo jakby jak patrzę na jakość wykonania Diablo, na przykład, jeżeli chodzi o karbony, wiesz, i te, to jest fatalnie. Tam nic do siebie nie pasuje w Diablo. Tu jest lepiej?
Znaczy tutaj jest lepiej, bo pasuje, ale obrobienie tych elementów, no to mówię Ci, to jest oryginalna nowa maska do STO, a tak naprawdę gdyby przyszedł laik i zobaczył sobie ją od spodu, to by powiedział, że to jest grójec.
Już?
Patrząc po tych wszystkich nie...
A bo ona była nowa.
Nów, to jest no, nie, to jest nowa maska.
To nie jest naprawiana. Okej.
Nowa maska, no.
I ty robisz to, rozumiem, pod jakiś konkretny samochód malujesz go.
Tak. Pod samochód, który ma uszkodzoną maskę, uderzył w nią kamień, przebił się, znaczy może przebił. Ta część zewnętrzna poddała się, karbon wewnątrz pękł i ktoś sobie ją zakupił nową i odtwarza do swojego samochodu, żeby mieć.
Fajnie, dobra, to wróćmy do rzeczywistości samochodów za pół ceny maski od STO, <laughs> bo one też cieszą.
No pewnie, że tak, no.
<laughs> Dobra, powiedz mi teraz tak. Tu jest, widzę, jest wyprowadzone, a zresztą są filmy.
Jest wyprowadzone, wszystko jest zrobione. Są filmy, są zdjęcia w międzyczasie z postępów pracy, żywicowanie, szpachlowanie i tak dalej, to wszystko jest przygotowane.
To jest ten moment, w którym teraz włączacie te filmy.
Nie popęka z powrotem?
Nic nie popęka, to już jest zapodkładowane i tutaj nic nie może pęknąć. Zobaczymy tylko ewentualnie po wymatowaniu, czy nie zostały jakieś dziurki gdzieś w lakierze, tak jak tutaj, o, widać delikatne.
Mhm.
Zapodkładujemy jeszcze raz no i będzie gotowe. No, od wewnątrz też jest obrobione.
Dobra, kiedy on idzie na lakier?
Tak naprawdę myślę, że możemy spróbować w przyszłym tygodniu na pewno, być może końcówka tego tygodnia. Zobaczymy, jakie będziemy mieli ruchy tutaj na...
Dobra, co lakierujemy, powiedz mi, bo to jest pytanie.
Lakierujemy tak, na pewno lakierujemy błotnik, niestety już nie jest Reksiem. Twój samochód piękny, <laughs> no już, tak, już nie jest Reksiem.
No nie jest Reksiem, ale świetnie wyglądał jak Reksio, co?
Błotnik, słupek z progiem, drzwi, nakładka progowa.
Dobra, a maska?
Maska też już jest, ona jeszcze nie jest co prawda wyszpachlowana.
Mhm.
Ja tu Wam pokażę, jest wyklepana tylko i wygładzona.
Okej, no czyli tam, ale malujemy całą.
Malujemy całą, żeby nie było przejść, żeby nie było później jakichś takich słoneczek po zaprawkach i tak dalej. Malujemy całą.
Dobra, powiedz mi, błotnik.
Błotnik też jest do malowania z racji tego, że jest uszkodzony tutaj w przedniej części. O tu. I tutaj jest delikatnie pęknięcie.
I tu jest, dostał. Od dołu chyba, wiesz?
A, i tutaj, tak. Mhm.
Zobacz, bo on
Tak, bo on podejrzewam, że albo tak, koło uderzyło.
tu od koła, przez to, że na wahaczu się urwało, to poszedł.
Tak. Także to będzie lakierowane. Drzwi zostawiamy w oryginale.
No właśnie, powiedz mi, chodź zobacz, chodź sprawdźmy, na ile on jest oryginalny.
Błotnik ty...
Czy on był malowany, czy nie? Bo to wtedy też będziemy trochę więcej wiedzieć. Myślisz, że był, czy nie?
Myślę, że nie był. Ma tylko takie, jak widzisz, niedoskonałości, ale to są po oklejaniu folią, zabezpieczeniu szyb, bo widocznie się nie domykały szyby, bo może został bez prądu i gdzieś stał, ktoś przykleił na niego folię i zostały takie, nie hologramy, tylko takie, no widać takie jakby po kleju czy po czymś.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tu mamy dużo, ale samochody w tamtych czasach Bentley też tak był kiedyś malowany.
Dużo. Tak?
Po 300 mikronów spokojnie było. Ale będziemy mieli to. Tutaj spróbujemy zobaczyć, czy jest odzwierciedlenie tego wszystkiego. Jest dokładnie tyle samo.
Tak.
Wszędzie tyle samo jest.
Tak.
Czyli to jest jego...
Te samochody tak były malowane, no.
A może dlatego tak dobrze wygląda.
Być może, no to zupełnie inne lakiery niż teraz, no.
Dobra, to teraz pytanie. Na przykład, co robimy z klapą? Zobacz tą klapę, czy ona jest w oryginale też?
Na klapa to jest w ogóle chyba laminat.
Laminat jeszcze nie będzie...
No to tego nie zmierzymy.
Bo wiesz, nad czym się zastanawiam?
Tak. Na pewno dolna część jest do malowania.
No właśnie, i pytanie, czy tego nie odciąć w ten sposób, nie?
Tak, właśnie taki mamy pomysł. Szkoda odrywać znaczka, szkoda starej, dobrej powłoki, poprawiać coś, co jest dobre na lepsze. Więc pomalujemy tutaj przy tym przetłoczeniu sobie samą dolną część tej tylnej klapy i tyle.
No bo ono jest tu tak naprawdę tylko tutaj uszkodzone na tym.
To jest tylko to uszkodzenie, nic więcej tutaj nie ma. Nie.
Dobra, a powiedz mi, jak bardzo tu jest to grubo zrobione?
To znaczy tak, grubo, zaraz sprawdzimy. W związku z tym, że ten błotnik jest aluminiowy i nie do końca był do niego dobry dostęp, bo nie było dostępu, bo on był sklejony razem z konstrukcją tą z żywicy.
Tak, no bo tam nie było w ogóle dostępu do niego, no. Tak. Nie, no nie ma dramatu.
Nie ma dramatu. No to jest, jakbyśmy pomyśleli sobie, że 500 mikronów to jest tak, podkład pod szpachlę, szpachla i dwa razy podkład ten zewnętrzny, to jest pół milimetra, no to chyba nie jest tak źle.
Nie, nie, to jest bardzo okej.
Bo część ludzi myśli, że 500 mikronów to jest pół centymetra, nie?
No ale zobacz, on ma 300, nie, 300 ma w oryginale na tym.
Dokładnie, w oryginale, nie? No tutaj będzie 400, czyli tutaj jest jakby ta mgła samego podkładu.
Tu masz jeszcze, dobra.
Jest ok.
No dobra, no to w ogóle idzie absolutna petarda. Czy ty masz wszystko, czy nie?
No na chwilę obecną to, co mi jest potrzebne, to tak.
Bo teraz tak, zobacz. Przyszła paczka z Wielkiej Brytanii. Sam jeszcze nie otwierałem. Myślisz, że same papiery przyszły?
Nie, raczej nie. Coś się pojawia.
O! Tak zabezpieczyli. Zobacz. Chyba nie chcieli pokazać, skąd było, wiesz?
No, raczej tak.
<laughs>
Raczej tak.
Ale są nowe, zobacz.
Ale tutaj też kawałek jest specjalnie wydarty.
Tak. <laughs> I z ceną pewnie.
<laughs> Tak, pewnie tak.
<laughs> Ale są nowe.
Są nowe.
Nie no, jest petarda.
Nie da się ukryć.
Oczywiście one są z rynku wtórnego jakiegoś, gdzieś po magazynach porozrzucane. To wszystko chyba.
To wszystko.
No ale brakowało nam tych dołów, bo górę mamy.
Łączniki stabilizatora.
Łączniki stabilizatora, śruba i amortyzator pod drzwi prawe.
Tak jest.
Wiesz, żeby to się tam otwierało, zamykało i tak dalej, i tak dalej.
Czyli zawieszenie.
Powinno być ok.
Czyli zawieszenie mamy. No mówię, w tej chwili...
Maglownica. Pod koniec przyszłego tygodnia będzie maglownica, ale maglownicę na razie nie musisz.
Super.
Jak go postawisz na kołach, to żeby przynajmniej masz już...
Nie, nie, nie. W tej chwili zrobimy tak, że skupimy się już na dokończeniu tej części lakierowej. Na razie nie będziemy się tutaj bawić w zawieszenie. Zrobimy to później po prostu. Jak już będzie samochód gotowy, pomalowany, jeszcze nie wypolerowany, przepolerowany, to wtedy zaczniemy się bawić zawieszeniem, a w międzyczasie komputerem i przepinowaniem wiązki.
Dobra. No właśnie, bo teraz tak. Wszystkie wiązki są.
Wszystkie wiązki są, pasują.
Jest to Ford Escape czy Maverick?
Escape 3.0 V6.
3 Escape, 3.0. Bo zadzwoniłem do człowieka, który zajmuje się wiązkami i miał na jakimś tam portalu od Mavericka dwulitrowego.
Mhm.
Chciałem kupić od niego tą wiązkę, wysłałem mu temat zdjęcia, on powiedział, że to jest ok, ale on ma jeszcze taką V6 i że to będzie pewnie bardziej.
To znaczy ona jest dużo uboższa, bo
Ale to ta dwulitrówka była jeszcze uboższa.
w Astonie wszystkie wiązki są mniej więcej w takiej grubości. Nie będziemy teraz rozklejać, żeby pokazać, ale one są mniej więcej takie. No tutaj jest ubogo.
Mhm. Ale jesteśmy, ale wiązka, ale kostka jest ta sama, czyli jesteśmy w stanie...
Kostki tak czy inaczej, kostka jest ta sama, pasują w te same miejsca dokładnie. Sprawdzaliśmy w międzyczasie to odwzorowanie tych wszystkich takich elementów, które no, pasują kostki, żeby nie pomylić, nie wpiąć w inne miejsce. No, kwestia jest tylko tego, że nie możemy sobie tego obciąć i zlutować z wiązką z Astona, bo to nie jest Astonowa wiązka. Tymi dziwnymi urządzeniami będziemy rozpinowywać tą wiązkę i zakładać kabelek po kabelku.
Mhm. Jubilerska robota.
Oj tak, zdecydowanie tak.
Ale z drugiej strony mamy wiązkę od Forda i doszliśmy od tego, od czego jest wiązka.
Dokładnie tak.
Dobra, szyba
Szyba jest, leży tam za ścianą przy samochodzie, przy Mercedesie. Przyszła cała, idealna.
przyszła. Jest super, dobra. Gdzie masz mazak? Masz mazak?
A, już momencik, już sekunda.
Trzeba zaktualizować nasze zamówienia. Słuchajcie, przyszła do nas szyba, pokażemy ją pewnie wam na spokojnie, bo do obłożenia szyby jeszcze trochę czasu.
Jest mazak.
I teraz tak.
Czekajcie, może odstawię to. Będzie wygodniej.
Co to jest? A to Audi.
E-tron.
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 Kamil Łabanowicz byłby dumny.
GT. E-tron GT.
Bo nie wiem, czy wiecie, że e-tron jest zaprojektowany przez Polaka, jakby narysowany i zaprojektowany przez Polaka, przez Kamila Łabanowicza, kolejnego totalnego świra na punkcie samochodu, więc właśnie...
W Polakach siła.
Tak, więc w ogóle byłby absolutnie dumny. Dobra. Kostki. Kostki są całą wiązką tak naprawdę. Kupiliśmy całą wiązkę. Ile tam było? Ile zapłaciłeś za nią?
300 zł.
300? Dobra. Bo to było 300 złotych.
Musieliśmy zapłacić po prostu za całą wiązkę, tak? Bo kostki podejrzewam, że kosztują złoty 50, ale no ale jest jak jest. Dobra. Paczka z Anglii, czyli wahacze. Dwa wahacze, tam te stabilizatory, łączniki, to było i śruba.
Łączniki stabilizatorów i amortyzatorek. I śruba.
Około 6, ja bym wpisał tam z 6300 na przykład z przesyłką, tak? Żeby to mniej więcej tak to wychodziło. Jak za nowe wahacze, to chyba jest ok, nie?
No pewnie. Do Astona?
Do Astona, tak.
Jak za nowe wahacze do Astona.
Jakby wiesz, ze wszystkim, tak? Jakby całe, kompletne, gotowe. Dobra, co mamy jeszcze?
Co mamy jeszcze?
Szyba.
Szybę mamy.
Ile, jak myślisz, szyby kosztują?
Zielonego pojęcia nie mam. Ale patrząc na te ceny, to pewnie
1200. Ty, to jest w ogóle niesamowite, bo tak naprawdę te wszystkie części, wszystkie ceny są normalne.
są normalne. Ludzie nie wierzą, ale są normalne.
Tak, bo Jezus, strasznie dużo ludzi napisało pod materiałem przy kołach. Pamiętasz, co robiliśmy?
Tak, że to niemożliwe i tak dalej, tak.
Że to jest niemożliwe, że ja mam specjalne ceny i że... Nie, w życiu. Te koła za 1200 zł wisiały na marketplace za 1350 w wywoławczej. I to wisiały, wisiały, wisiały i tak jak wam mówię, nikt się po nie nie zgłosił.
Wszystko do sprawdzenia przecież jest tak naprawdę.
Tak. Więc jakby to nie jest kwestia specjalnych cen, tylko my wam podajemy ceny, które są cenami tego. Lampy nam brakuje? Albo dwóch, albo jednej.
Tak.
I czego nam brakuje do wyjechania? Kierunków?
Na chwilę obecną, tak, kierunków, listwę mamy.
Listwę mamy w prezencie od Astona Martina, <laughs> bo się schowała w samochodzie.
Felgi, tak, w prezencie, tak, od Astona Martina, tak. Od służb.
Od służb, no.
Co nie ma? Mam, nad kole mamy, wszystko mamy tak naprawdę.
Ty, no jaram się jak dziecko już nim.
A, nie mamy półosi.
Czego?
Półosi! Bo była sugestia, że brakuje nam półosi, ale półoś też się znalazła, jest z tyłu. Po prostu jest napęd na tył.
No,
Ale była taka sugestia.
daj spokój.
<laughs> Tak.
Czteronapędowy Aston, to musieliśmy na niego trochę więcej poczekać, wiesz?
Tak. No, ale może by się dało.
DB, miałeś tutaj, robiłeś takiego tego DBX-a, prawda?
Nie ma rzeczy podobno niemożliwych. Tak, tak, niedawno.
Fioletowego na tym. Dobra, nie no petarda, no w ogóle nie mogę się doczekać, aż pójdzie w lakier i zacznie się etap składania. Zderzak cały robimy.
Zaprosimy. Tak, zderzak jest nawet już gdzieś jest. I nie wiem, czy nie przygotowany do przetyskania. Panowie, gdzie mamy zderzak od Astona?
Przetryskany jest podobno.
A gdzież go może...
To może jest...
A, jest.
To jest bardziej ten...
Nowy zderzak.
Zajebiście. No naprawdę.
Jest odtworzony, jest od zera.
I jak od tyłu jest?
Miał mnóstwo odprysków, przełamań.
No. No bo on był zresztą kiedyś tam naprawiany. Widziałeś tam zresztą.
Tak, tak. On miał, mówię, trochę niedoskonałości miał. Tego nie było widać, jak on był taki troszeczkę zakurzony. Ale takich dotknięć gdzieś tam parkingowych parę miał.
Ale wiesz co, nawet jak...
W tej chwili już tego nie ma, no.
I to jest w ogóle też niesamowite, bo jak patrzę wchodzisz na jakieś portale i te zderzaki do DB9 są dostępne.
Mhm.
Wiesz, co jest najciekawsze?
No.
Że one nie kosztują więcej niż 1000 zł.
No właśnie, no.
I to jest w ogóle...
I nikt by znowu nie uwierzył, ale to tak jest.
Wejdźcie sobie, popatrzcie, zobaczcie. Tyle, że one oczywiście są używane, wiesz, z jakichś tam samochodów, które są pewnie po przejściach, po historiach. Więc nawet jeżeli byśmy kupili go, to byłby w takim samym stanie jak to.
To byłby w takim samym stanie pewnie jak ten lub gorszym. Na pewno widzieliście już niewiele, znaczy wiele. My również te części, mimo to, że wszyscy zapewniają, że są igła fantastyczne i wspaniałe, no to one nie są. Niejednokrotnie są gorsze, przychodzą niż te, które są zdjęte z samochodu.
Tak. Tak. <laughs> Jakie to jest straszne, że układ wydechowy zostaje na zderzaku, co?
<laughs> Tak, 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 no. AMG.
<laughs> Ale strasznie, że zostaje ci na zderzaku. Kiedyś zdejmowało się, były rury, a teraz zostaje ze zderzakiem.
A teraz są nakładki, tak. I niejednokrotnie zaślepione jeszcze, nie? Że w ogóle nie ma przelotu, nie?
No, <laughs> straszne. <laughs> Dobra, Marcin, uciekamy wobec tego. Ale idzie.
Znaczy, no i my tak się troszeczkę, wiesz, pomalutku działamy.
No to powolutku jak pomalutku, ale tutaj jakby chyba by jedziemy na tą zimę jednak, nie?
No taki jest plan. Malowanie w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że to wszystko się uda.
Składanie.
Pójdzie zgodnie z planem. Potem składanie.
Ty, odpalić go musimy.
No czekam. Ja myślę, że tu nie będzie problemu z odpalaniem, bo tak, samochód w momencie, kiedy był kupiony, kiedy miał kolizję, widać było, że był jezdny.
No tak.
Czyli stał na miejscu zdarzenia na ulicy. Nic nie wskazuje na to, że cokolwiek stało się z silnikiem lub skrzynią biegów. On po prostu wpadł na krawężnik, urwał koło, koło zrobiło największe spustoszenia, no i tyle. Więc myślę, że tutaj na 99% może dałbym sobie rękę obciąć, że przy silniku, skrzyni biegów, no nie ma możliwości przy takim uderzeniu, tak jak widać, jakie były uszkodzenia.
Też tak liczę. Wiesz, jak to było na chłopakach nie płaczą? Dałbym sobie rękę za nią odciąć. I co? Dzisiaj byłbym niesymetryczny.
No tak, no tak. Nie, ale to myślę, że nie będzie kłopotu, no. Dlatego żeśmy się wstrzymali delikatnie, nie zrobili tego w pierwszej jakby części naprawy, bo myślę, że na pewno ten samochód odpali.